Kiedyś z miesiąc, półtora miesiąca temu byłem tutaj motorem, ale wtedy więcej wody płynęło. Z tym, że bardzo fajne dołki się tu porobiły. A to jest kanał łączący Białkę z Pilicą i tutaj na tych miejscach mogą być miejscówki pstrągowe. A tu mogły dojść pstrągi z Białki. Zresztą na Pilicy też się trafiają. W zeszłym roku na wiosnę były tutaj takie ulewne deszcze i ta Białka Lelowska wylała, pozrywała trochę, narobiła szkód ta powódź tam w okolicach Lelowa, popodmywała mosty. No i tutaj z takiego umocnionego kanału, jak jest tam za mostem po drugiej stronie, zrobiła się dzika rzeka. Porozmywało te umocnienia brzegowe, porobiło wyrwy ładne. <clears throat> I boję się podchodzić bliżej, żeby się to gdzieś nie oberwało, te podmyte skarpy. No, dołki takie z wodą dosyć głęboką się porobiły. Krąży ta woda tutaj, no można by było z wędką usiąść, tylko że ten odcinek chyba od Białki tu do ujścia do Pilicy to pewno będzie zaliczany tak jak Białka do wody pstrągowej. No tu jest taki rowik melioracyjny, dopływ też tu wpada do Pilicy. No to sporo wody tym rowkiem płynie. <clears throat> Nie wiem, korci mnie tu przyjechać. A 2 lata temu, czy 3 lata temu? 3 lata byłem. To tutaj w tym kanale na tarło wchodziły płotki z Pilicy.
Nieduże, ale było tego tutaj dosłownie tysiące na tym odcinku. Od rzeki do mostu. Całe ławice pływały. No a tutaj jak rozmawiałem z jednym gościem, co przyjeżdżał na ryby, to mówi, że złowił tutaj pięknego jazia. Takiego ponad 45 centymetrów. Tylko że 3 lata temu tutaj to było bardziej dzikie. Rzeka w tym miejscu była węższa, zarośnięta trzcinami. A tu widzę, że znowuż byli poprawiacze przyrody. Kurwa, co się rzeka chce trochę odbudować, to przyjeżdża tu koparka i bagruje. Pewno jakiś pociotek wójta z Koniecpola i mu kurwa zleca robotę na okrągło. I wystarczy mieć znajomości, kupić byle jaką koparkę starą z demobilu i można być biznesmenem całą gębą, kurwa, w Polsce B. Szkoda gadać. Nie wiem. Gdyby nie to, że widzę, że to znowu jest zbagrowane te brzegi i ta rzeka przypomina bardziej kanał ściekowy, to bym tu podjechał. Tu nie widzę, żeby tu ktoś w ogóle przyjeżdżał na wędkowanie, bo tak po wędkarzach to przeważnie zostają jakieś pamiątki w postaci pudełek po robakach czy po jakichś zanętach. To na razie nic nie widać. No ciekawe jak to jest. <clears throat> Ale tu w tym nurciku jakby tak puścił, jak ta woda wpada. No może by co wzięło. Nie wiem, podjadę kiedy sprawdzę. Do tego jazu jest więcej niż 50 metrów, także nikt się tu nie dopieprzy. O, samolot leci, nie wiem czy będzie widać. Nisko jakiś <clears throat> transportowiec, ale Ale fajnie go widać. Nie wiem, łza się wokół kręci. Taka piękna ta Pilica była dawniej. Jeszcze trochę zostało z tej dzikiej rzeki. <clears throat> Tam dalej za Łysakowem w stronę Przyłęka i Szczekocina. Ale ryb tam za dużo też nie ma. Nie wiem, dawniej były szczupaki, okoń. Świnka brzana się trafiała. Później zrobili wodę pstrągową. A teraz nie ma ani pstrąga, ani innej ryby. No ciekaw jestem, jakby to tutaj wyglądało wędkowanie. <clears throat> Ja muszę kiedyś podjechać i się przekonać. Idę, bo tam moje kochanie na moście na mnie czeka. Jakie piękne, niebieściutkie kwiatuszki. 12:30. No, zrobiliśmy sobie taką wycieczkę rowerową w 1,5 godziny. Jeszcze zejdzie nam z 15 minut jazdy na rowerze i do samochodu i do domu. Nie widać. Ostatnio jak tutaj byłem na rybach, to tyle tej płotki tutaj drobnej było, a teraz nie widać nawet jednej rybki nie widziałem. Hi, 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 ha, ha.
Kto dzwoni?
Będę. Będę. No.
Kto dzwoni?
No, na rowery my przyjechali.
No, a dawniej to wyglądało w ten sposób. O.